Łukasz, nie wejdziesz, no nie macie na liście, no.
Aj, no jak to mnie nie ma? To jakiś skandal, przecież ja jestem V I P-em, wybaczcie, ale nie będę się prosił. Nie będę się prosił. Nie będę. Proszę, wpuśćcie mnie, błagam was za stówę, okej?
Okej. Natalia, twoja ulubiona część ciała to?
Słucham?
No twoja ulubiona część ciała.
Mm, no oczywiście, że moje piersiątka.
O.
Kocham moje cycuszki.
Mm.
Kocham!
Filip, ale to trochę wiocha, że tu jesteśmy, co nie? Na takiej imprezie. Filip?
No co ty, przecież jesteśmy tu dla beki. Tam kręć tych pustaków. O.
Aha, pustaków, dobra, mam. Kręcę.
<laughs> Co ty masz mnie za jakiegoś sprzedajnego celebrytę?
Dzień dobry, breloczki teraz, a dezodoranty po imprezie, tak jak się umawialiśmy.
Tak? O, breloczki. Ale tylko żebym panią znalazł, okej?
Dobrze. Dowbor, słuchaj, ona się kończy, to już nic z tego nie będzie, ten program o tych domach, Boże, jakie to żałosne jest, proszę ciebie, to jest...
No. Dziewczyny, ale ona chyba siedzi za wami.
<laughs> Słuchaj, weź sprawdź, czy to rzeczywiście prawda, bo ja jej trochę nie kojarzę. Także obejrzyj się. To Maćka!
O Maćka chodziło, oczywiście.
<laughs> Upsi! <laughs>
Ten, co chodzi z tą z M jak miłość.
No tak, dokładnie. <laughs>
<laughs> Ale to jego matka. <laughs> Tak, jasne.
Ale gorąco, nie? Strasznie tłusta cera się robi.
Mm, no. O.
Ty, a może natrzemy się twoim płynem do zmywania, co?
O nie, ale pojechałeś.
<laughs> Kurde, ale no, totalnie.
No nie, ale, ale pojechał.
Uuu. Dzień dobry, patrol celebrycki, pani Marta Wierzbicka.
<laughs> No tak.
Proszę udowodnić, że pani to pani.
E, ale jak?
Dokument, jakiś znak szczególny.
A, dowód, dowód. Y,
Po czym jest pani znana, rozpoznawalna, no.
kurczę, nie mam, nie mam dowodu. Będę musiała pokazać.
No to pokaż, tylko popraw usta, zanim się obnażysz, okej?
Mhm.
Mamo, król lew obok ciebie siedzi.
Mhm.
Obejrzyj się.
Mhm.
Delikatnie.
Mhm.
Teraz, teraz patrz.
Mhm.
Minge! Minge! Ewa Minge!